Tutaj jest... Teraz słonko zaszło. Czy tutaj ja coś mam? Jakieś knotki? Nie, tutaj nie widzę. Bardziej pierzga. Sama pierzga. Tutaj jest, zobaczcie, przejechana ładnie ramka, nie? Matka ją ładnie dziabnęła. No, czyli tutaj widać, że matka zrobiła swoje. Pierzga i od wewnętrznej strony mamy od wewnętrznej strony mamy mamy nowe pszczółki. Kolejna ramka. Tutaj też pełna ramka pszczoły. Zamknięta. W dolnej części dużo robaczków odkrytych na biało. Nie wiem, czy to tak widać. Więc tutaj bardzo ładnie. Tutaj również. Cała część jest ciemna, zaczerwiona, a prawa strona jest zaczerwiona robaczkami. Więc tutaj widać, że matka też ładnie, ma, ładnie matka tutaj podziałała w tym ulu. Właśnie ten ul mi się podoba. Ten ul mi się podoba, bo tutaj ładnie to, ładnie, ładnie to tutaj działają. Te tutaj ładnie działają, tu mi się podoba. Zobaczcie, kolejna ramka. I tutaj też jest cisza, spokój. Tutaj te komórki w dole są zaknotkowane. Tu jest na biało wszystko. Czyli matka nie dość, że zaczerwiła wcześniej, to dołożyła jeszcze tutaj do pieca. No i tutaj również. To wszystko tu jest na dole zaczerwione. No to powiem wam, ta rodzina dalej nabiera mocy. Zatem górny korpus żarcia, a dolny korpus yy, rodnia. Jak to teraz połączyć? Musi się ta pszczoła po prostu wygryźć i wejść na wyższy poziom. No, gdzieś tam mi jedna przybzy, przybzyczała przy ręce. Co tutaj? Tutaj są za ciemne, tutaj są knotki. Tak. Także tutaj już matka zrobiła swoje. Zaknotkowała puste miejsca.
Tutaj lewa strona cała zamknięta czerwiem pszczół, a tutaj pozostałe komórki, z tego co widzę, to zaknotkowane. Dobra, to już musimy przesuwać ramki, ale żeby nie było, to sobie zrobimy trochę tutaj. Zrobimy sobie, przeczyścimy sobie wręgi, żebym mógł tą, te ramki przestawiać. Ok. Ok. No i widzicie, tyle się w pudełeczku nazbierało tego, co pszczoły pobudowały. Dobra, zobaczmy kolejną ramkę. Na kolejnej ramce mamy następująco ładnie przycięty pasek, czyli go czyszczą, usuwają. Tutaj jest pełna ramka pszczoły. Ramka jest w pełni zaczerwiona. Czyli teraz się będzie rodziła pszczoła lada dzień nowa. Tutaj tak samo, zobaczcie. Lada dzień się pszczoła będzie budzić. Tutaj w tych pustych komórkach nie wiem, nie widzę. Za ciemno jest, słonko coś zaszło za chmury. Ale jest ogólnie ramka jest zaczerwiona. Full. Full. Zerknijmy kolejną ramę. Kolejny frame. Co mamy na tym frame'ie? Pierzga. Tutaj jakiś, ale usuniemy go. Taki gruby naddatek, jakby miała być tutaj jakaś miseczka. Wiem, że to nie ten czas, ale usunięta została. Tutaj nie wiem, czy nie widzę tutaj knotków. Mają tutaj pierzgę. Są robaczki. Knotków tutaj nie widzę. Może jeszcze matka tutaj nie dotarła.
Co jest na kolejnej ramce? Jak one sobie tu działają? To jest mniej odbudowana ramka. Tak by wyglądało, że węza, która tutaj była dodana, trochę im nie służy. I tak mordują tą węzę. Nie wiem, od, od producenta na literkę Ł brałem, więc no tutaj lewa strona jest zalana, odbudowana i zalana. Środek tak trochę nie bardzo. Także tutaj trochę mniej taka ramka, taka niepewna jest. Ale to wygląda z węzy zapewne. Jak widzicie sami. Coś jest, że raz pszczoły lepiej budują, raz gorzej. Tutaj również jakaś ta inna węza. Dołem mało co odbudowana. Górna prawa strona to w ogóle jest zalane. Jedzonko mają. Tutaj prawa strona nie za bardzo odbudowana. Lewa jest odbudowana i mają jedzonko. Miodek. Syropek. Może teraz właśnie jak popadało i będzie przez kolejne dwa tygodnie pogoda, to się może jeszcze pszczoły odbiją. Jeszcze może nazbierają z pobliskich tutaj gdzieś łąk, jakichś dzikich. Jak tu wygląda? Też taka dziwna ta węza. No ale zbierają na siłę. Bardziej bym powiedział ten miodek. Pyłek też widzę noszą, ale nie widzę, żeby tam gdzieś był ten pyłek utegowywany, umieszczony. Tutaj też budują, zbierają miodek, ale nie ma go aż na tyle, żeby te komórki były zamykane. I ostatnia ramka.